Wyciek ropy. Teksańskie firmy oskarżone o zaniedbania. Teksańskie firmy oskarżone o zaniedbania wiodące do wycieku ropy. Federalna ława przysięgłych z Los Angeles oskarżyła w środę teksańską firmę naftową i jej dwie filie o wyciek ropy u wybrzeży Kalifornii. W rezultacie zaniedbań 25 tysięcy galonów 94 600 litrów ropy wyciekło do oceanu, podała AP. Do incydentu doszło w październiku. Odpowiedzialnością za wyciek została obarczona Amplify Energy Corp. Z siedzibą w Houston oraz dwie stowarzyszone z nią filie. Prokuratorzy federalni potwierdzili, że Amplify oraz dwie spółki, które obsługują platformy wiertnicze i rurociąg u wybrzeży Long Beach, oskarżono o wykroczenie polegające na nielegalnym wypuszczeniu ropy naftowej. Miało to miejsce mniej niż 8 km od Huntington Beach. Uważa się, że pęknięcie rurociągu zostało spowodowane wcześniej przez statek towarowy, który zaczepił o niego kotwicą. Osłabiło to konstrukcję już na kilka miesięcy przed wyciekiem około 94 600 litrów ropy naftowej do oceanu. W akcie oskarżenia stwierdzono, że firmy dopuściły się zaniedbań, nie reagując na serię ostrzeżeń, które powinny były zaalarmować o niebezpieczeństwie ponad 13 godzin przed ostatecznym zamknięciem rurociągu, pisze AP. Inne źródła wskazują na co najmniej 6 różnych przypadków zaniedbań ze strony Amplify i spółek. Wyciek nastąpił w rezultacie pęknięcia 16-calowego rurociągu. Federalni przysięgli twierdzą, że Amplify nie zareagowała na 8 różnych ostrzeżeń systemu wykrywania wycieków zainicjowanych już w piątek o godzina 16:10. Firma nie powiadomiła władz aż do soboty rano, kiedy to ponad milion osób przybyło do Huntington Beach na coroczne pokazy lotnicze Pacific Air Show. 5 października na konferencji prasowej dyrektor wykonawczy Amplify Martin Wilsher twierdził, że firma nie wiedziała o wycieku do 8:09 rano w sobotę. Inaczej relacjonowała wydarzenie cytowana przez lokalny portal Voice of OC, nadzorca powiatu Orange Katrina Foley. Od samego początku mówiłam, że stało się to w piątek wieczorem, ponieważ miałam raport patrolu portowego naszego hrabstwa. To jest po prostu straszne, że próbowali wprowadzić w błąd opinię publiczną, aby uniknąć wzięcia odpowiedzialności za fiasko w podjęciu szybkich działań, wyjaśniła Foley. Ropa dotarła do brzegów Huntington Beach i wymusiła tygodniowe zamknięcie plaż w tym mieście oraz w innych wzdłuż wybrzeża hrabstwa Orange. Połowy w rejonie dotkniętym wyciekiem zostały wznowione dopiero niedawno, po tym jak testy potwierdziły, że w rybach nie ma niebezpiecznego poziomu toksyn olejowych.
AP zauważyła, że w przypadku skazania, zarzuty niosą karę do 5 lat nadzoru dla korporacji oraz grzywny. Potencjalnie może ona sięgać miliony dolarów. Voice of OC informował, że wyciek spowodował wezwania ustawodawców stanowych i lokalnych do zakończenia wszystkich odwiertów morskich wzdłuż wybrzeża Kalifornii.